Pokój dobro. Zaczynamy kolejną porcję ogłoszeń, to znaczy ogłoszenia numer trzy. To są rzeczy, które dotyczą naszych najbliższych planów. Tak okazuje się, że jest najłatwiej i najlepiej się informować. Otóż to, co czeka nas w najbliższym czasie, to już, już jutro, w piątek, to jest piątek piętnastego maja o godzinie dziewiętnastej na platformie Zoom, aplikacja Zoom i na YouTubie. Daję słowo przygotowanie. To jest nowa seria, to dopiero drugi odcinek rozważania przed rozważaniem, czyli przygotowanie do rozważania niedzielnych czytań. Dokładniej rzecz biorąc, omawiamy bardzo szczegółowo wszystkie fragmenty Pisma Świętego, które są używane w niedzielnej liturgii słowa, to znaczy, wiadomo, pierwsze czytanie psalm, drugie czytanie Ewangelia. Pierwszy odcinek był dwa tygodnie temu, już jutro odcinek drugi będzie dotyczył szóstej niedzieli Wielkanocy. Ta postać, którą widzicie, to jest niejaki Szymon. Co prawda w pierwszym czytaniu on się nie pokazuje bezpośrednio, ten fragment Dziejów Apostolskich go pomija, ale jednakowoż, napiszę tylko szybko, jednakowoż jest to postać ważna, tak mi się wydaje, szczególnie w kontekście Ewangelii. Później fantastyczny Psalm sześćdziesiąty szósty, jeden z takich mocniejszych, mocniej wyrażających z jednej strony doświadczanie mocy Pana Boga, a z drugiej strony też mówiący o, o reakcji na to, o, o ogromnej, ogromnej radości. Potem drugie czytanie świętego Piotra i mowa o cierpieniu, no i wreszcie Ewangelia, w której najbardziej zaskoczyło mnie ostatnie zdanie. Tam jest sporo rzeczy ciekawych, przede wszystkim pomówimy troszkę, kto to jest ten Paraklet. No wiadomo, że to jest Duch Święty, ale, ale skąd ta nazwa? Co dokładniej by nam to miało sugerować? Dlaczego pojawia się w nowym tłumaczeniu to słowo paraklet, a nie pocieszyciel, tak jak było wcześniej w poprzedniej wersji lekcjonarzy? No i to będzie to, czyli najbliższy piątek, godzina dziewiętnasta na platformie Zoom. Gdyby ktoś chciał, to zapomniałem jeszcze dodać chyba, gdyby ktoś chciał, to można jeszcze oczywiście się zapisać. Nie ma błędu? No jest błąd, wiadomo. Można się jeszcze zapisać i na ten adres napisać kontakt małpa franciszkanie kropka t v i tam w mailu zwrotnym otrzymacie link do Zooma i hasło, które będzie potrzebne do tego, żeby tam wskoczyć. Ale ważna wiadomość, od tego odcinka, czyli od jutra, będzie można też śledzić dokładnie to rozważanie, przygotowanie, dodaję słowo na YouTubie bez straty slajdów, tak jak było to dwa tygodnie temu. Teraz na YouTubie będzie wszyściutko dokładnie to samo, co na Zoomie i zdaje się, że w tym, w tej serii od Zooma będziemy odchodzili. Zoom zostanie pewnie jako platforma na rekolekcje dla, dla zamkniętych grup. Natomiast do tych programów związanych ze Słowem Bożym chyba zostaniemy tylko na YouTubie, dlatego że na Zoomie i tak nie było czasu na pytania takie bezpośrednie. Natomiast tutaj możemy spokojnie się porozumiewać także, no tak spokojnie nie, ale Stalowa Wola, witamy serdecznie i z Anglii pozdrawiamy, znaczy Anglię pozdrawiamy. I brat Wiktor, właśnie chciałem powiedzieć, bracie Wiktorze, że chciałem puścić wasz kawałek teraz, ale nie udało mi się go wciągnąć niestety tutaj, więc będzie następnym razem, przy, ostat- przy następnych ogłoszeniach, ale już właśnie mogę na przykład puścić go, yy, gdzieś go tu miałem przecież, puszczę chociaż kawałeczek yy, melodii, prawda, to niech nam w tle sobie gra.
Czasem mi się nie spieszy, żyję w celibacie, raczej tu życie mnie nie przeleci.
O.
Żyję w prawdzie, bo nie bawi mnie szukanie bestii. Barwy szczęścia nie są białe, jak nie wierzysz, jedź do chęci.
To są nasi bracia z zespołu Pokój Dobro, których możecie posłuchać choćby na YouTubie.
Nie tyle szukać zrozumienia, co rozumieć. Nie tyle szukać miłości, co kochać. Tam, gdzie nadal panuje rozpacz, a gdzie panuje krzywda, mam zanieść wybaczenie, okej, to twoje życie, jego nie zmieni.
Yy, to ja może już wyłączę na razie. Cicho. O. Yy, możecie ich spotkać na YouTubie. Yy, to jest Pokój Dobro. Taka jest, czyli YouTube, user, Pokój Dobro. Zespół się nazywa Pokój Dobro, chociaż chłopaki tu są lekko, to, to jest ich dwóch grających, śpiewających. No ale dobrze, to będzie następnym razem prawdopodobnie. Niewyraźny jestem? O, może coś słaby się czuję. Nie, nie wiem czemu niewyraźny. Może coś jest z kamerą? Nie, tego nie wiem. Nie, niby dobrze. Dobra, to była ta pierwsza rzecz, słuchajcie, czyli kwestia mm, daję słowo przygotowanie jutro o dziewiętnastej, więc jeśli ktoś nie, albo jest internet słaby, to też może, słuchajcie, być tak, więc y, może ja się spróbuję, nie wiem, czy teraz się mogę przełączyć, jak się teraz przełączę na szybszy, to czy wszystko nie padnie? Nie, to może lepiej nie, niech będzie na razie tak, jak jest. Y, to jest jutro, czyli daję słowo przygotowanie o dziewiętnastej na YouTubie i na platformie Zoom. Druga rzecz to taka, że oczywiście w sobotę, czyli pojutrze, rozważanie na niedzielę, czyli daję słowo zatytułowane Jak znaleźć Jezusa i odpowiedź od razu daję, że nie można znaleźć Jezusa i to jest bardzo dobra nowina, że nie można znaleźć Pana Jezusa. Strasznie się z tego cieszę i w sobotę za dwa dni już wyjaśnimy, Dlaczego? Czy zwariowałem, czy jeszcze nie? Dlaczego to dobra nowina, że nie można Pana Jezusa znaleźć? Ale jest naprawdę super nowina. Bardzo mnie w Ewangelii to ucieszyło. No i wreszcie najciekawsza informacja to taka, że w najbliższy, nie w najbliższy, za tydzień, nie w ten piątek, czyli jutro, tylko w następny piątek, dwudziestego drugiego maja, zaczynamy drugą część rekolekcji Walka Duchowa. To będzie y, część zatytułowana y, Walka Duchowa, czyli jak bronić się przed złem, a będziemy, ob, będziemy omawiać, pozdrawiamy Jasło, y, będziemy omawiali y, pokusy Pana Jezusa na pustyni i w jaki sposób Pan Jezus diabła potraktował. No zupełnie bez miłosierdzia oczywiście. Y, w kontraście do tego, co było na pierwszej części, czyli Adam i Ewa kontra diabeł i tu diabeł wygrał, tutaj w tej walce na pustyni Pan Jezus kontra kusiciel, trzy zero dla Pana Jezusa. No i będziemy rozważali to w taki sposób, żeby zobaczyć, jak my możemy wykorzystać sposoby tej walki, czy obrony, tak powiedzmy, Pana Jezusa. Czyli czym się różniła walka Pana Jezusa od walki Ewy, Ewy i Adama. Wiemy, że wynik jest totalnie odwrotny, więc co sprawiło, że Pan Jezus zwyciężył, a Adam i Ewa przegrali? I jeśli ktoś by chciał od razu podpowiedzieć, że no w końcu Pan Jezus był Bogiem, to nic z tych rzeczy. Znaczy nie, no jest, Pan, jest Bogiem oczywiście, to tego nie zmieniamy raczej za mocno. Natomiast pamiętajmy, że ten, kto broni się na pustyni, to człowiek. Pan Jezus jako człowiek broni się na pustyni. To będziemy o tym mówili szerzej, ale w każdym razie dla nas jest to ważne, że to ludzka natura zmierzyła się z kusicielem i to będzie podstawą naszych rozważań na drugiej części walki duchowej, czyli w piątek za tydzień o dwudziestej pierwszej. Robiliśmy takie mini badanka, która godzina byłaby lepsza, czy dwudziesta, czy dwudziesta trzydzieści, chyba niestety ta dwudziesta pierwsza, bo to jest strasznie późno. Ja już w połowie katechezy zasypiam po prostu, ale wiadomo, no muszę mówić, więc nie mogę się zdrzemnąć, ale może z czasem na przykład się okaże, że dwudziesta trzydzieści będzie lepsza, przy czym dwudziesta trzydzieści to raczej czas różańcowy jest w większości, u nas też w kaplicy wtedy różaniec leci, no ale nic to. W każdym razie tak to będzie, czyli w piątek dwudziestego drugiego maja mamy walkę duchową. Powiedzcie, czy jakieś pytania macie do tego, znaczy w komentarzach możecie napisać, czy jakieś są do tego pytania. Walka duchowa na Zoomie, czyli potrzebujemy, jeszcze musiałbym napisać, aha, to może puścimy od razu, niech się to przypomni, a tutaj rekolekcje D M K kropka P L, ciach, to będzie To będzie to, czyli jeśli ktoś chce uczestniczyć w, reko, w rekolekcji, no to nie, nie za bardzo chyba, to nie o to chodziło nam, może to lepiej poprawmy. Reko, mam jakiś problem z literkowaniem, lekcje, chyba dobrze, lekcje, no brakuje lekcji ewidentnie. Rekolekcje D M K kropka P L, czyli jeśli ktoś by chciał na Zoomie uczestniczyć w rekolekcjach Walka Duchowa, część druga, proszę uprzejmie, ale koniecznie trzeba się zapisać, żeby otrzymać link i, yy, i co? I hasło do Zooma. To wtedy będzie mógł spokojnie sobie uczestniczyć. Proszę się nie martwić, że ktoś komuś zajmie miejsce, dlatego że yy, mm, mamy wykupione możliwość dla pięciuset osób, więc nie przewidujemy aż takiej ogromnej ilości, więc z luzem można się beztrosko zapisywać. I tutaj mamy jeszcze Walka Duchowa, właśnie dwudziestego drugiego maja. Coś się tu pojawiło. Małe pytanko, czy rekolekcje franciszkańskie się odbędą na przykład w Ostródzie? Nie, nie, na razie wszystko jest pozamykane niestety. Wszystkie rekolekcje stacjonarne, czyli Ostróda i, i Gdańsk, D M K i Wilno, wszystkie nasze domy rekolekcyjne są zamknięte przynajmniej do końca czerwca. To jest tak, no mówiąc bardzo pozytywnie, że do końca czerwca. Kto wie, czy nie będzie to czasem dłużej, więc na razie no, proponujemy, żeby oglądać jednak na YouTubie, bo to jest jedyna okazja, żeby, znaczy na Zoomie raczej, żeby uczestniczyć w rekolekcjach, ponieważ no nie wiemy, kiedy, kiedy sytuacja wróci do normy. Na razie plany są takie, że do końca czerwca wszystkie nasze domy są pozamykane. No to chyba tyle w takim razie. dziesięć minut? Myślałem, że to trzy minuty ogłoszenia będą trwały, a to milion godzin już leci po prostu. I jeszcze myślę sobie o tym, nie wiem czy zdążymy, ale jutro o tym powiem, że być może w poniedziałek zrobimy krótką katechezę, tak jak było to chyba ze trzy razy już do tej pory, krótka katecheza na jakiś temat, krótka, czyli pół godziny prawdopodobnie to potrwa. I to oczywiście na, na YouTubie, także Zoom, Zoom do tego nie, nie będziemy go używali. No to fantastycznie, to pozdrawiam Was bardzo pięknie. Widzimy się jutro o godzinie dziewiętnastej albo na Zoomie, albo na YouTubie. Przygotowanie daję słowo, później w rozważanie daję słowo na stronie franciszkanie kropka t v. A, ostatnia rzecz właśnie, gdyby ktoś jeszcze chciał nas wesprzeć, co byłoby bardzo szlachetne, to można to zrobić na stronie franciszkanie kropka t v. Tam mamy takie odnośniki do, do pomocy, na, w sensie pomoc na nasze te wszelkie działalności medialne, wszelkie rzeczy, które chcemy robić. Bardzo dziękuję za uwagę. Na koniec błogosławieństwo, wiadomo wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Pokój, dobro i do zobaczenia jutro o dziewiętnastej na YouTubie albo na Zoomie. Pokój, dobro.